Witajcie kochani ze stadionu imienia Włodzimierza Smolarka w Aleksandrowie. Dziś Sokół Aleksandrów zmierzy się z Lechią Tomaszów Mazowiecki. Trener Dawid Kroczek stworzył bardzo fajny, młody zespół, niezwykle ambitny. Zagranie do Szarpaka, Szarpak w pole karne, Szarpak, Dziuba! Jest gol dla Sokoła Aleksandrów! Minutę meczu, dośrodkowanie w pole karne, Pecyna. Jednak teraz szansa Artur Gieraga, Gieraga podwyższa dorobek strzelecki Sokoła. Pecyna, Dominik Pecyna, tak na Artura Gieragę, jest gol! Dla Sokoła Aleksandrów, bardzo dobre zagranie do Bartłomieja Maćczaka, Maćczak staje przed szansą podwyższenia wyniku i mamy gola dla drużyny z Aleksandrowa Łódzkiego.
Do Sołtysińskiego, Sołtysiński do Maćczaka, Bartek Maćczak, Maćczak, Maćczak! Mamy bramkę dla
Szawara kontra Bartek Kaniecki, Szawara i broni Kaniecki! Szarpak w pole karne i teraz jest szansa, czwarty gol dla Sokoła Aleksandrów. Szarpak, Szarpak w pole karne i gol!
Cieszę się, że udało się zdobyć trzy punkty. Na pewno no, chcemy zrobić wszystko, żeby było jak najlepiej.
Kaczmarek w pole karne, Maćczak, jest bramka! Bartłomiej Maćczak, Maćczak, Maćczak i jeden zero dla Sokoła. I teraz prawą stroną. I szansa dla... Jest gol dla Sokoła!
Opanował piłkę. Szarpak, Szarpak i gol!
I będzie okazja na drugiego gola. Mamy bramkę dla Sokoła Aleksandrów Łódzki. Bociek, mamy bramkę. Wrzesiński, Wrzesiński. Nie ma bramki, jest poprzeczka. Ale co teraz będzie?
Jest gol, gol! Mamy gola!
Mamy bramkę!
Mamy bramkę na dwa zero. Szarpak i gol! Szarpak, mocny strzał. Świetnie tutaj zachował się Jakub Zagórski, który wycofał piłkę. A Jakub Szarpak, wiadomo, że on ma precyzyjną lewą nogę.
Maćczak, jest! Ale co zrobił Bartek Maćczak? To jest coś niesamowitego.
Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.